Wymiana kontaktów, nawiązywanie relacji biznesowych to też jeden z aspektów tegorocznej konferencji Polskiego Stowarzyszenia Energetyki Wiatrowej. Proszę Państwa, ponownie jesteśmy w Serocku. Kolejny uczestnik rynku, kolejna firma przed naszymi kamerami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć dwa słowa o Waszym biznesie.
No, nasz biznes jest bardzo mocno powiązany z tym, co dzieje się tutaj w tej chwili w Serocku. To wydarzenie w ogóle jest niesamowitym takim miejscem, w którym spotykają się wszyscy interesariusze funkcjonujący na tym rynku. My jesteśmy bardzo aktywni od wielu lat. Nasza firma pochodzi z Hiszpanii, ma doświadczenie na rynku hiszpańskim, ale również na rynku globalnym, w innych krajach, w których prowadzi swoją działalność. Mamy również bardzo duże doświadczenie w zakresie energii odnawialnej tutaj również w Polsce. Na całym świecie specjalizujemy się w farmach wiatrowych. Zrealizowaliśmy ponad tysiąc megawatów tego typu obiektów, ale mamy również bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o farmy fotowoltaiczne, to prawie dwa gigawaty zainstalowanej mocy w różnych miejscach na świecie, w Hiszpanii, w Ameryce Środkowej, w Meksyku, w Ameryce Południowej. Jeżeli chodzi o energetykę wiatrową tutaj w Polsce, to zrealizowaliśmy jeden z największych obiektów, które były realizowane w Polsce, w tym między innymi farmę wiatrową Jasna o mocy ponad stu trzydziestu megawatów. W tej chwili kończymy bardzo duży projekt o wielkości powyżej siedemdziesięciu megawatów, farmę wiatrową Budzyń. To są jedne z największych obiektów, które były realizowane w Polsce. Jesteśmy przekonani, że energetyka wiatrowa w kontekście zmiany sytuacji geopolitycznej, wybuchu wojny w Ukrainie, będzie miała jeszcze większe znaczenie. To ma znaczenie strategiczne dla Polski, dla Europy Środkowej, myślę, że szerzej w ogóle dla rynku europejskiego, żeby uniezależnić się od dostaw różnych nośników energii z Rosji. I jestem przekonany, że w perspektywie następnych kilku lat ten rozwój energetyki wiatrowej i szerzej energii odnawialnej przyspieszy.
Jak do tej gry rynkowej, która w pierwszej fazie rozwoju offshore wind business dopiero się zaczyna, wy się definiujecie do rynku, jak się pozycjonujecie?
Jesteśmy oczywiście bardzo zainteresowani tego typu projektami. Jesteśmy częścią międzynarodowej grupy C R C C, która ma doświadczenie w realizacji projektów offshore, a więc bardzo obserwujemy to, co się dzieje w tym segmencie rynku i chcemy w nim aktywnie uczestniczyć, wykorzystując nasze doświadczenia techniczne, wiedzę, potencjał, no i specjalistyczne urządzenia, które są do tego potrzebne, ale również wierzymy w to, że energetyka lądowa, wiatrowa, w związku ze zmianą ustawy, o czym dzisiaj tutaj była mowa, uelastycznieniem tych przepisów, będzie miała swoje bardzo duże pole do rozwoju w przyszłości.
Biznesplan oczywiście nie będzie odtajniony w tej rozmowie, ale jakie są cele w krótkiej perspektywie dwa tysiące dwudziestego drugiego i na dwa tysiące dwudziesty trzeci?
No nasze cele są takie, żeby kontynuować działalność w tym obszarze, żeby cały czas mieć w, w realizacji kilka projektów. E, oczywiście musimy tutaj bardzo mocno razem z naszymi potencjalnymi klientami e, obserwować rynek dostaw e, surowców, energii, materiałów, które są niezbędne do realizacji tego typu przedsięwzięć, dlatego że ta globalna sytuacja na rynku również materiałów budowlanych spowodowała dużą niepewność, przerwała łańcuchy dostaw, a więc obserwujemy, staramy się odpowiedzialnie zachowywać w procesie oferowania, tak żeby móc zaoferować naszym klientom bezpieczny i taki odpowiedzialny serwis.
Dziękuję za chwilę rozmowy w naszym studio.
Dziękuję bardzo.
Życzę udanych rozmów biznesowych na konferencji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.